Witam w dzisiejszym odcinku zaczął nowy event, który powrócił i nawet dostał Star Dropa, nawet jak nie grał, nie? I jej w ogóle lepsze tło zrobili. O, co? Kolejny? Skąd? Ach, podwójne są. Co jest? Filmik jakiś nawet. O, i powrócił event. Nawet jest tutaj ten Edgar. A gdzie ten Colt, którego kiedyś odblokował z angielskich? Halo, scam. Nowy sezon rankingowy. Ne postacie. Fajnie, fajnie. 600 dostał. I pyk. Takie są rzeczy. I ten jest fajny nawet. I pyk. Dynamike, cool. Przebranie pro. O, fajny spray nawet. Ten też nawet fajny spray. Fajna emotka nawet. O, ikona gracza. No spoko. O, za darmo ikona. Emotka to znaczy. Fajnie. Jest coś za darmo? Oczywiście, że tak. Ale nie diabłów. Czy co? Zabrakło im? I za darmo. I monety. A fajnie, że mi trochę zabrakło, nie? Znowu można go odblokować. Że co? Że nie dostał i nie ma? Nie, taki scam trochę, nie? Że nie ma diabelskich, bo wolał to Mortisa. Co? Są takie umiejętności mam od razu na start. Dobra, to się wyposaża i zagrajmy się event. W ogóle Groch to już był, to już było i to już z tą ikoną. O, tego nie było i tego. Ani knockoutu. No i znowu są te konkursy.
Zagrajmy. Czemu gram Bonnie? Bo ma takiego skina. A czemu nie gram Coltem? Bo mam lepszego skina po pierwsze, a po drugie go na 1000. I próbujemy w tym odcinku, to znaczy teraz we wszystkich stać tego Edgara. Jak nie Mortisa. Co jest? No to jest tej umiejętność, bo ja nawet nie wiem, co one robią. Czemu mi tu celuje? Ja nawet nie mam tam palca wsadzonego. No co jest? A czy jak zadam obrażenia, to jest tarcza, tak? No i czemu mi nie strzelo? Halo, bugi tu są. Już. No co jest? Ja nie dawam tam, obiecuję wam. No co jest? Ja to nie robię. No co jest? Czemu mi same przesuwo? No i czemu ten przycisk jest? Czemu miał go ulta użyć? Co tu się odwala? I oczywiście jak zawsze muszę przegrać ten tryb. Dobra, szybko musimy tam iść. No a w sumie i tak już my przegrali. Nie ma co się oszukiwać, jak oni mają 9, a my 0. Czek. Ba już nie robi, tak? Na szczęście. A, nie, proszę cię, nie i przegrano. O! Co? Czemu mi dał jeszcze 3 nagrody? Co mi nie dało? Po prostu co? Ale hyperowy star drop i do Daryla. Może być. Rankingowka i jak zawsze. A, prawie bym zapomniał. Trzeba skinka kupić.
Tam jeszcze jakiego skina chcę kupić? Tego, tego, tą, tego nie, bo sami chyba widzicie. O, można na TM skupić, chociaż ja mam z karnetu. 3, 2, 1. Oczywiście, że Daryla. Jesteś aniołem? No. Jest aniołem, co jest zaś jakiś? Może zaś tam jakiś event zrobić. Wszyscy zadymiarze są aniołami. Chociaż do Edgara to tak średnio. Potrzebowało do... Bo ja mam 1000 pucharków na nim. I Daryl. Chodź tu do nas. No, fajny jest ten skin. Nawet. Tutaj zagrajmy się. I jakąś tą umiejętność dajmy. A tu będę mógł dwie umiejętności wyposażyć, czy co? Że tam za 9 stardropów będę miał. Oj, skinek będzie. Ciekawe w ogóle. Ile trzeba do tego skina? Nie wiem. Po kolei może. Czyli góra, jak już zaczął od tamtego, to będzie dół, góra, dół, góra, dół, góra, dół, góra. W ogóle ciekawe, czy można te inne warianty Edgara zdobyć. Raczej ja, chociaż to mi pisze, że można było. Niektórzy nawet już nie mam na razie tych wyposażonych ten atrybutów. Animacja dość fajna, ten Daryl, chodź tu. Długo nawet czekał na to skina Daryla, żeby go kupić. Za błyskotki.
Zdążył. Za tym, co znikło. Uciekł! Nie tu! 52 HP. Pik, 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 pik. Dobra, nawet nie wiem, co robi to. No, ja na ślepo, tak? Testuję. Chyba że on więcej HP, bo Daryl chyba tyle nie ma. Nie, tak, kontratakuje. Dobra. I kręcimy się, dobra, pyk. No i chciał ulta jeszcze użyć. Zniszczone wieżyczki. Nie. Zostawcie mnie. Zostaw mnie! Jeszcze się od doga zjadł. W ogóle nigdy nie miał te exp, jak to tam pisze. To czasem niektórzy mają. To nigdy mi tak nie pisało. Nie wiem, jak to zrobić. Czy trzeba jakieś fajne akcje zrobić, czy co? Dobra, coś tam zaduch. Na pełnej wiechu, trzeba przyznać. A, bo ten. Zapomniał, że tu są te levele i większe AP też się. Więc to chyba nie jest HP. Fajnie, jakby teraz to pisało.
I zrobił to. I fajny skinek. Trzeba przyznać, że to jest... Aj, misje nowe. Co? Ranking? Za ranking? Można wygrać? Nie, dobra, gram ranking od razu na pełnej. Ja nawet tego nie widział. Niestety nie mam razy dwa ani nic, tylko normalny bambik. Dobra. Darylkiem się zagramy. Nawet fajnie ten. Jak kupił, to trzeba grać. Tym bardziej tu są bociki, jeszcze tam coś w aktualnościach pisało. Był ten jedynka zielona. Okej, wszyscy po liściu dostali. Chodź tu! Ja tam pilnuję interesu. Nie musicie bić. No, tato, możecie się bić. Ja załatwić. Albo nie, jakaś do pyk. Pyk. Kieł, nie musisz. Dobra, <laughs> musicie. Fantazja mnie poniosła za bardzo. Sandy, a, ja chyba też. I wygrana. Gwiazdą gry nawet jestem. No i zapomniał sprawdzić aktualności. Dobra, to... Colta. Na nowym rankingu to Colta. Ja myślę, że zebrał ta gwiazdka XD. I dostał Barley.
Zostaw mnie! No nie, w dupie jestem. Patrz! Naj! Myślał, że Barley zdąży mnie zabić, chociaż sam mnie zabił. Tymi pięściami. I wygrana. I nic, i jeszcze większe nic. Zobaczmy w aktualnościach. O! To jest ten diabelski kontrakt. Można wstawić 100. A, czy jednak będzie?
Event is divided in two parts. The Ancient event starts today and
A, czy jednak można ten to Mortisa zdobyć, więc bardzo dobrze. A jeszcze trzeba coś zrobić. Trzeba legendarnego Stardropa, jak będziemy stać, otworzyć. A jak?
What the was that?
Przekupić? Jak to?
You got spooked.
I to.
You made a big mistake.
Zrobione. I nie opłacało się. Czemu akurat tylko do Penny dało mi ostatni meczyk? Za to. Ale
Careful, mate. Too easy, mate.
dobrze.
This is going straight to the... Oh, careful, mate. Bruise the mate. G'day, you vegan beauty. You dodgy wombat.
Dobra, przegrał. Przeszedł. No nie! Co jest? No. No co jest? Ludzie? I start do paniku go! I ranking jeszcze na sam koniec. To w dzisiejszym odcinku to już na tyle. Dziękuję wszystkim za oglądanie.